Zagospodarowanie placu teatralnego i remont placu Matejki to będzie deptak bis. O tej długo wyczekiwanej inwestycji już informowaliśmy, podobnie jak o rewitalizacji placu przy Filharmonii, czy o problemach kierowców, którzy wyjeżdżając z Raculi próbują włączyć się do ruchu, jadąc w stronę centrum miasta.
Niebezpiecznie?
No tutaj często są wypadki, bardzo.
Czyli rondo tutaj rozwiązałoby sprawę.
Konieczne.
Już niedługo problemy kierowców znikną, a wspomniane inwestycje, czyli rewitalizacja obszarów miejskich, odmieni wizerunek Zielonej Góry. Janusz Kubicki prezentuje projekt budżetu na 2017 rok. Co zaskakuje w dokumencie? To będzie rok przełomowych inwestycji. W projekcie Kubicki ujął wszystko, od remontów i budów nowych dróg, przez rewitalizację po modernizację i tworzenie nowych, niezwykle istotnych miejsc, jak na przykład hostel dla osób niepełnosprawnych przy Promyku, czy nowy Dom Harcerza. Rozbudowy doczeka się także hospicjum.
Znajdą się tacy, którzy stwierdzą, że wielu rzeczy nie ma, ale ja zdaję sobie z tego sprawę, ale nie ma tak, żeby można było zrealizować w jednym roku wszystko.
Już wiadomo, że w najbliższych latach odetchną kierowcy. Z Pomorskiego bez problemu włączymy się w S3. Jadąc w kierunku Żar, ominiemy miasto, korzystając z trasy południowej. Przez centrum pojedziemy odnowioną Westerplatte lub zupełnie nową aglomeracyjną. Na wszystkie inwestycje miasto przeznaczy ponad 25% budżetu, czyli uwaga, ponad 213 milionów złotych.
Tak to zostało zaplanowane, chcemy to zrealizować w przyszłym roku.
Co niezwykle ważne, prezydent miasta po raz kolejny pokazuje, że Zielona Góra w pozyskiwaniu zewnętrznego finansowania nie ma sobie równych. Ponad 60% kwoty przeznaczonej na inwestycje to pieniądze unijne. Trzeba spojrzeć jeszcze na pieniądze z innych europejskich programów oraz na pieniądze centralne. Miasto wykłada kasę na wkład własny, a korzyści są ogromne.
Wszyscy przecież słyszymy bardzo często, że Polska musi przyspieszyć wydatkowanie środków unijnych. My też o to walczymy, też nam na tym bardzo zależy, więc dziesiątki milionów z Unii Europejskiej, które są do wzięcia, chcemy wziąć jak najszybciej, ponieważ za chwilę tych środków może nie być.
Jak podkreśla skarbnik miasta, budżet 2017 jest optymalny. Co prawda z dokumentu wynika, że wydatki będą wyższe niż dochody. Miasto szacuje, że w przyszłym roku wyniosą one ponad 852 miliony złotych. Dochody mają być na poziomie 828 milionów, ale deficyt jest niewielki.
Miasto nie jest zadłużone dużo, bo miasto ma zadłużenie, będzie miało na koniec 2017 roku, zresztą tak jak pan prezydent przedstawiał, około 36%, więc nie jest to wysokie zadłużenie.
Prezydent Zielonej Góry dodaje, że projekt budżetu może ulec jeszcze pewnym modyfikacjom. Janusz Kubicki zaznacza, że jest otwarty na sprawę regulacji wynagrodzeń dla pracowników jednostek miejskich.
Jeżeli ktoś przez ostatnie 3 lata znajdzie chociaż jeden rok, w którym tych regulacji nie było, to będę pod wielkim wrażeniem. Wydaliśmy na to ponad 30 milionów złotych. Jest to średnio 500 złotych na etat, więc myślę, że mówienie o tym, że płace są u nas jak w Bangladeszu, co najmniej jest niestosowne i chyba nikt nie wie, jakie są w Bangladeszu płace, ale jeżeli mielibyśmy się trzymać tej retoryki związkowej, to ja będę zwolennikiem, żeby każdy zarabiał co najmniej tyle jak w Bangladeszu.
Więcej na temat projektu budżetu miasta na 2017 rok w najbliższym programie Stary Rynek 1.
Zwrócić uwagę, tutaj na inwestycje jest zapisane 213.